Siemaneczko, witam wszystkich, jest sobota. Trening miałem robić wczoraj, w piątek, ale coś mnie już w robocie brało i postanowiłem, że sobie jeszcze odpocznę jeden dzień i dzisiaj zregenerowany, dość wyspany, postanowiłem zrobić sobie ciągi, ale już ciągi damskie, czyli sumo, które lepiej mi idą. I powiem, że wyszło całkiem fajnie. Zaraz będzie cały materiał, omówienie już sobie tutaj nagram w aucie, bo na siłowni trochę muzyka leciała głośno i nic by nie było słychać. A nie chcę też ludzi stresować, <laughs> bo podobno się ludzie stresują i sobie nie życzą, żeby ich nagrywać i im to przeszkadza, ale no to ustawiłem sobie kamerkę tak skromnie gdzieś w rogu i wszystko ładnie nagrałem. Było 5 trójek, bo lubię trójki, jakoś tak mi się 3 powtórzenia zawsze najlepiej robi i najlepiej mi to wchodzi. <laughs> Rozgrzewka była dłuższa trochę i ciągi wyszły elegancko. Mam nadzieję, że w najbliższym czasie już ta ćwiara nawet pójdzie. Chociaż podejrzewam, że poszłaby już, ale nie chcę się znowu rozwalić za szybko, nie chcę za szybko wchodzić na takie ciężary i postanowiłem, że dzisiaj ciągi były do 220, 220 czy 220. Na końcu też pokażę Wam ciekawe znowu ćwiczenie na poprawę chwytu, na przedramiona. No może nie na poprawę chwytu, chociaż też, ale taki ciekawy dodatek do treningu przedramion. Można sobie to robić po martwych ciągach i nie tylko, jak to woli. Także zapraszam do oglądania. Rozgrzeweczka, tak jak mówiłem, była trochę dłuższa, bo zaczynałem sobie od 60, stówka, stówka, 120, 140, 160. Wszystko po 3 powtórzenia. Oczywiście nie nagrywałem tego, bo szkoda minut i waszego cennego czasu. Serię roboczą zaczynałem już od 180 i leciałem co 10 kg w górę. Było 180, 190, 200, 210 i 220. Wszystko po 3 powtórzenia. I co tu więcej dodawać? No chyba nic i zapraszam do obejrzenia tych powtórzeń, podejść.
Co w ciągach do poprawy? No do poprawy na pewno zostaje ten odcinek piersiowy, bo to nie trzyma. Będzie trzeba wzmocnić trochę kaptur i myślę, że to będzie wszystko elegancko hulać. Chociaż były to już ciężary podchodzące pod moje maksy, jak nie maksy, także i tak jest dobrze. Lepiej mi się trzyma tą pozycję w ciągach sumo i lepiej mi się ustawia pod sumo niż w klasyku. Dlatego będę robił sumo damskie. I tyle. Myślę, że za 2 tygodnie spróbujemy zrobić już jakiegoś maksa swojego. Mam nadzieję, że ćwiara pójdzie. I to tyle. Teraz będzie trochę o tym ćwiczeniu na przedramiona. Co będzie nam potrzebne do wykonania tego ćwiczenia, jakże ciekawego? Na pewno dwa drążki wyciągów, jeden krótki, drugi najlepiej długi, żeby sobie go fajnie zaczepić o kolana, zahaczyć, zablokować. Linka, nie linka, łańcuch z dwoma zapięciami. Jedno do łańcucha, drugie wiadomo do wyciągu dolnego. I co? Oplatamy się ładnie łańcuchem wokół talii, wokół brzusia. Podpinamy drążek wyciągu górnego, dolnego, ogólnie drążek, ten długi. I zaczepiamy go o kolano, o kolana. Drugi, krótszy drążek przypinamy do już tego wyciągu dolnego. No i tyle. I chwytamy drążek dłuższy kciukami, palcami chwytamy krótszy i po prostu zaciskamy pięść. Zobaczycie, jak to wygląda na filmiku. Później jeszcze będzie inna perspektywa, z trochę bliżej, trochę bliższa. I tyle. Zapraszam dalej.
No a teraz trochę inna perspektywa, trochę bliżej, jak to wszystko pracuje. I to tyle. Mam nadzieję, że się podoba. I zapraszam do oglądania kolejnych vlogów. Następny już chyba w poniedziałek, wtorek na pewno, więc widzimy się już w przyszłym tygodniu. Pozdrawiam i życzę udanego wieczoru.